He's hanging on the bar, his thoughts have traveled far, his eyes are slightly open. A few minutes ago.
W sierpniu na obiektach Klubu Sportowego Moravia odbył się VI turniej tenisowy o Puchar Wójta Gminy Morawica. Puchar dla zwycięzców uroczyście wręczono na scenie muszli koncertowej podczas tegorocznych wyborów Miss Gminy Morawica.
Jesteśmy tutaj świadkami organizowanego turnieju tenisa ziemnego o Puchar Wójta Gminy Morawica. Jest to szósta edycja już tego turnieju. W tym roku brało udział 16 zawodników, to jest do tej pory jeszcze nie było takiej ilości, także turniej, jeśli chodzi o ilość zawodników, zwiększa się ta ilość i oczywiście podnoszona też jest jakby jakość gry i poziom gry. W tym roku przybyło nam dwóch takich bardzo dobrych zawodników, czyli ten poziom tutaj zdecydowanie jakby podniósł się poziom gry.
Co daje gra w tenisa?
Co daje gra w tenisa? No, przede wszystkim ogromną satysfakcję. Poza tym to ogólny rozwój organizmu, jak również nabywanie takich umiejętności zarówno myślenia, jak i umiejętności takich ruchowych. Koordynację ruchową poprawiamy poprzez grę tenisa. Generalnie no, rozwój, satysfakcja, kondycja i tak dalej, czyli wszystko, co dla zdrowia psychicznego i fizycznego.
Piękna gra i wspaniała sportowa rywalizacja. To wszystko można było podziwiać podczas dwudniowego turnieju tenisowego o Puchar Wójta Gminy Morawica. Rozgrywki oficjalnie otworzył gospodarz gminy, życząc niezapomnianych wrażeń sportowych, a tych, jak się okazało później, nie brakowało. Po długiej i wyrównanej rywalizacji w pierwszym dniu na podium stanął Zbigniew Dąbrowski, zajmując pierwsze miejsce. Spodziewał się pan wygranej?
No, mecze były bardzo trudne, także to jest mój pierwszy wygrany turniej, ale nie liczyłem na taki sukces.
A jak pan ocenia konkurencję?
Bardzo wysoki poziom w turnieju, bardzo miła i przyjazna atmosfera.
A proszę powiedzieć, co daje gra w tenisa i czy w tenisa może grać każdy?
Gra w tenisa daje bardzo dużo satysfakcji, myślę, że dużo zdrowia, no i dobrego samopoczucia. To jest moje największe hobby. Ja myślę, że każdy może zacząć grać w tenisa. Ja zacząłem grać 7 lat temu, także już byłem w takim rozsądnym wieku. Myślę, że ta moja praca ciężka na korcie właśnie tutaj zaprocentowała, tak?
Wiele emocji przyniosły również mecze deblowe. Najlepszą parą deblową szóstego turnieju o Puchar Wójta Gminy Morawica okazali się Jerzy Piwko i Bartosz Janik. Na miejscu drugim uplasowali się Zbigniew Dąbrowski i Artur Kaczor. Miejsce trzecie zajęli Ireneusz Piasecki i Andrzej Ryński. Uroczystość wręczenia pucharów dla najlepszych odbyła się na scenie muszli koncertowej podczas wyborów Miss Gminy Morawica. Zwycięzcy otrzymali puchary z rąk wójta Mariana Burasa. Tenisiści na scenę wnieśli też wspaniały tort, na którym widniała rakieta i piłeczka tenisowa. Sportowcy podzielili się nim z publicznością. Jak podkreślano, gra w tenisa ziemnego daje nie tylko satysfakcję i przyjemność, ale przede wszystkim doskonale rozwija szybkość oraz ogólną sprawność. Wszystko to mieszkańcy gminy Morawica mają możliwość trenować na miejscu na kortach ziemnych Klubu Sportowego Moravia. Czy na korty do Morawicy może przyjść każdy i może grać tu każdy?
Oczywiście korty w Morawicy są otwarte dla wszystkich, dla dobrze grających, dla mniej grających, jak również dla początkujących. Jest możliwość skorzystania tu z instruktażu tenisa i oczywiście są otwarte dla wszystkich.
I cannot stay here tonight. I got to move on. You know you make me feel alright. So won't you come with me?